Czekoladkę.
Co by tu, dziewczyny, dla was dzisiaj kupić? Jak wy myślicie? Co by to wam dzisiaj sprowadzić fajnego? Dla dzieci, ale jego niestety nie będzie w sprzedaży. No dobra, kończymy na dzisiaj. Rozpoczynamy teraz dalej. Do pracy, rodacy. No to zaczynamy rozpakowywanie nowej dostawy, która wjechała właśnie wczoraj. Jedna z naszych grafik stworzona przez AI. A tu kolejna. No trochę tego jest. Trochę zejdzie. Kurczę, co to? Ja nie mogę, jakie ekstra długopisy na niedzielę. To dostaliśmy w prezencie dla naszych dzieci. Estée Lauder. O kurde. O kurczę, dojechał Clarins. Kilka sztuk chyba. I dziewczyny, testujemy nasz długopis. Rysujemy serduszko. No, wyszło. I dziewczyny jadą z kolejnymi rzeczami. Kolejne zakupy porobione. Kompletujemy, dziewczyny. Tu pod spodem cała jeszcze paka armada kosmetyków. Dziewczyny. A to piesek Marysi. Prawdziwy, nie AI. Ten kotek jest AI. A to prawdziwy. Róża.
Róża, tak.
Róża, róża jest super. Zobaczcie, ma dwa różne oczka. Brąz. I ten drugi jest błękit.
Tak.
Błękit. Piesek Marysi. Róża. Szalejot?
Tak.
Szalejot, nie?
Tak, <laughs> strasznie.
<laughs>
No.
Dziewczyny, kodzik 5566, cena 9 zł. Ten produkt jest niedostępny nigdzie, ani w aplikacji Selmo, ani nie będzie na transmisji, ani nie widać go w sklepie internetowym. On jest tylko tutaj, tylko na tym filmie w cenie 9 zł, dziewczyny. 9 zł. Data ważności 2027. Odżywka imbirowa na porost włosów. 108 sztuk. Wszystkie mi się przypadkiem postawiły do góry nogami, ale to nie ma znaczenia, bo to jest tak dobrze zabezpieczone, że to się nie wyleje, więc niech se leży. Dziewczyny, tylko tutaj, tylko teraz, w tym filmie ten produkt nie będziesz go widzieć nigdzie indziej, tylko tu 9 zł. Jak chcesz, to korzystaj. Dziewczyny, czy wzięłyście sobie ten ekstra płyn do naczyń? U nas jeden jest w kuchni. O, stoi. Stoi, myje, pielęgnuje. Wszystkie garczki nam tutaj poleruje. O kurczę, nie było mi chwilę i znowu coś tu przybyło. To jest fajne. To jest sztos. Przeciwbólowe. Kogo, Marysia, kompletujesz? Imię chociaż podaj.
Pani Edyta.
Pani Edyta nabrała sobie fajnych rzeczy. Brawo. Oto co nam tu jeszcze dojechało. Toaleta, czysta, pachnąca toaleta. Toilet Bowl Cleanser Sheets.
Sheets, dziewczyny. 60 sztuk. To będzie kosztować niewiele. Maska bąblująca smocza krew. Ładny, bardzo fajny produkt. On jest zakodowany. Kod 912, 8 zł. Maska bąblująca smocza krew do ust. Jest tego dużo jeszcze. Już możesz sobie kupić. Dowieźliśmy go trochę. Bardzo fajny produkt. 8 zł, grosze. Dojechało coś tutaj z Estée Lauder. Jak to wygląda w środku? Ach, nie pokażę. Musisz być na transmisji, żeby zobaczyć. 36 sztuk. Jak to wygląda w środku, tego Ci nie pokażę. Musisz na pewno być w niedzielę. Treatment Lotion with Bio Ferment. O kurde. Biofermentowalny produkt. Coś na pewno świetnego. Kurde, teraz to naprawdę musisz być, żeby to zobaczyć. No, no naprawdę, mówię Ci. Oszalejesz, jak to zobaczysz. Oszalejesz po prostu, jak to zobaczysz. Kto jeszcze sobie nie zakupił Tuz Primer? Widzę, nawet ma filtr 30 UV, A, UVB, Dual Band Protection SPF 30. Fajnie, fajnie, 15 zł. Kod pupsik 552. Primerki, takie fajne kuleczki, zobaczcie, jak one super wyglądają. Kiciuś. No i dziewczyny, nie mogłem się oprzeć, ale wziąłem sobie ten zapach, który właśnie będzie w niedzielę. Bardzo podobny jest do Dolce Gabbana Light Blue, który wyszedł w 2001 roku. Patyczki właśnie się nasączają, jak widzicie, jest różnica między tutaj a tutaj. Tu są jasne, tu są ciemne. Już się nasączają. Godzina na naszym zegarze 14:24. Kicio są macha łapką i macha i tu generuje pieniążki, dziewczyny. Kicio generuje pieniążki, warto mieć go w domku. Esencja za 15 zł została zakodowana. Niebieski eliksir 14 zł. Ale tanio, ale tanio. Molekuły młodości z kwasem hialuronowym. Obłęd, obłęd, petarda. W Chinach 300, 400 juanów, czyli w Polsce jakieś 200 zł na polskie. A my go mamy za 14. Przerwa na herbatkę. Będziesz, Pysiu, zjadał?
Kebaba.
Jak smakuje? Jak smakuje?
Bardzo dobrze.
To jest maseczka. Maseczka za 0 zł, dziewczyny, za darmo, specjalnie dla Was. Pupsik 5509, maseczka do twarzy.
Z fuleryną 0 zł. Tylko bardzo proszę, żeby tak jedna osoba wzięła sobie może dwie, trzy maseczki, dobra? Żeby nie jedna osoba nie wzięła całości. Trzeba dogrywka. <clears throat> No po prostu muszę to zrobić. Muszę dograć tą dogrywkę. Muszę dograć tą dogrywkę, ponieważ dziewczyny, muszę wam opowiedzieć o tym, które to niedawno sobie tutaj jest taka godzina, która była wcześniej, nie pamiętam, ale kilka godzin temu. To już się nasączyło, ale to tak pachnie, to tak pachnie, ja po prostu wchodzę do pokoju i mi to pachnie, dlatego mówię, ja muszę się z wami podzielić tą ostatnią myślą na tym filmiku. No.
Ale ładnie pachnie.
No właśnie, też to czujesz?
No.
Ale super, co?
No.
Dojeżdżały niesamowite dziewczyny perfumki. Będzie dziś, jutro, będzie to na transmisji w niedzielę, Latafa. Ekstra produkt, on się rozkłada na pół. Rozkłada się go na pół jak książkę. Petarda. Następnie dojechał Misio Pysio, perfumeczki Only You. You make my dream come true. 12 zł. Wow, jaka dobra cena, nawet się nie spodziewałem. No i wasz ukochany kolagen. Kolagen, dziewczyny, pianka do mycia buzi. Kolagenik z takim oto kodem. Kod jest do góry nogami. 3239, 15 zł. Zobaczcie, jakie to ma daje efekty. No po prostu nie do wiary. Nie do wiary, co się dzieje z buzią. Dziewczyny, przypominam, że jest jeszcze dostępna. Nie, to też jest dostępne, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Pomyliłem się, nie chodzi o to, że ma być dostępne, tylko będzie, dziewczyny, jeszcze biżu. Tak jak mówiłem, nie uchylę rąbka tajemnicy, chociaż już jest wyceniona, zakodowana. Już na Was czeka. Dojechały również perfumetki, które kochacie, uwielbiacie. Zdradzę jeden kodzik, a co mi tam? Bordowa bogini. Bordowa bogini prezentuje się tak. I taki ma kodzik. Kto szybszy, ten lepszy, dziewczyny. Możliwe, że na transmisji już tego nie będzie. Mamy to, mamy to po prostu, mamy to. Czerwona odżywka 3-sekundowa. Czerwona odżywka 3-sekundowa. Kto to ma, kto to zna, kto pragnie, wiem, że dużo osób do mnie pisze. Tomaszu, dowieź, dołóż, kiedy to będzie? Jest. Będzie w niedzielę na transmisji, chyba że będziesz szybsza i ubiegniesz wszystkich teraz, w tym momencie. Szampon, dziewczyny. Szampon, olej amino, rose, essential shampoo, acid. Jest. Ja tu rwałem te kartony, dziewczyny, jak wariat, żeby się tu dorwać do tych szamponów, żebyście mogły je sobie kupić, dziewczyny. Żebyście mogły. Będą teraz na transmisji w niedzielkę pokazywane. Zobaczycie. Ja je uwielbiam. I dojechał do nas prosto z Chin. Prosto z Chin dojechał żeńszeń. Zobaczcie, korzeń, który właśnie wypuścił korzenie.
Bo wiecie, żeńszeń to jest tak jak marchewka, on też wypuszcza korzenie, no nie? Boże, nawet zdradziłem wam kod, o cholera, to przez przypadek. I tym akcentem zapraszam was, dziewczyny, na niedzielę, na godzinę 14. Przepraszam, na 16 godzinę, niedziela 16 godzina. Będą takie oto sztosy, na przykład taki szampon. Jezu, znowu zdradziłem wam kod, Boże, co ja wyprawiam? Będą, dziewczyny, sztosy, dużo, dużo rzeczy, kosmetyki, biżuteria. Niedziela 16 godzina. Bądź, po prostu bądź. Do zobaczyska. Do zobaczyska, pa. Trzeba dogrywka. <clears throat> No po prostu muszę to zrobić. Muszę dograć tą dogrywkę. Muszę dograć tą dogrywkę, ponieważ, dziewczyny, muszę wam opowiedzieć o tym, które to niedawno sobie tutaj jest taka godzina, która była wcześniej, nie pamiętam, ale kilka godzin temu. To już się nasączył, ale to tak pachnie, to tak pachnie, ja po prostu wchodzę do pokoju i mi to pachnie, dlatego mówię, ja muszę się z wami podzielić tą ostatnią myślą na tym filmiku. No.
Ale ładnie pachnie.
No właśnie, też to czujesz?
No.
Ale super, co?
No.